Witam. Orędzie do narodu. Dzisiaj wyjątkowy dzień, Dzień Ojca. Poważne święto dla wszystkich. No, w sumie orędzie do narodu, jeżeli jest przedstawiane przez naszego prezydenta, to bardziej wygląda na komika, który by mógł w kabarecie gdzieś występować, bo człowiek, który nie potrafi nawet utrzymać mimiki twarzy na tym stanowisku, to jest porażka. Ale zostawmy to, to bardziej temat dla tych wszystkich, co jeszcze wierzą w tą partię, partię złodziei i mafiozów. Przykro, że w takim kraju mieszkamy, ale z tej okazji, z tego święta, to tak jak moja żona powiedziała, chcesz być sławny, musisz pić. To zaczynam od lekkich trunków. Te święto to szampan, żeby nie było na... Jeszcze jak to otworzyć, żeby nie było, że jakiś twardy alkohol. Zobaczymy, co z tego będzie. Ciężko to się otwiera, ale może efekt będzie dobry. Butla cała, także może i wyszczeli. O shit. Skupka, bo to warunki polowe, także nie ma co wymagać. Zdrowie wszystkich ojców, zdrowie wszystkich dzieci. Pozdrawiam wszystkich serdecznie w tym wyjątkowym dniu i żeby ta Polska się zmieniła dzięki nam, ojcom i dzięki naszym dzieciom, które jeszcze mogą dużo zdziałać w tym kraju. My tak samo dla nich. Zdrówko! Pozdrawiam!